Dzień dobry. Obecna krótka konsolidacja na Bitcoinie jest darem kryptowalutowych niebios. Można dokonywać różnorakich peregrynacji z wykresami Bitcoina, natomiast obecnie wzrostowo mają znaczenie wyłącznie dwa poziomy: czternaście tysięcy dolarów za Bitcoina i dwadzieścia tysięcy dolarów za Bitcoina. Ta krótka konsolidacja pomaga wejść jeszcze sensownie w krypto. W momencie, kiedy wzrost kursu będzie znowu wykładniczy, będzie bardzo ciężko wskoczyć do tego pociągu. Natomiast strategia pod tytułem kupuję, bo urosło jest średnia inwestycyjnie. To spostrzeżenie dedykuję amatorom nieruchomości w Polsce w połowie dwa tysiące dziewiętnastego roku oraz amatorom pewnej spółki gamingowej, której cena do zysk kształtuje się obecnie na poziomie dwieście. Lepsza jest strategia inwestycyjna pod tytułem sprzedaję, ponieważ wzrosło, a kupiłem wcześniej. Myślcie mądrze o swoich pieniądzach.